Finansowanie w O Z E w polskich warunkach jest przedsięwzięciem dość skomplikowanym, czasami bywa karkołomnym, jest generalnie uzależnione od technologii, o jakiej mówimy, bo mamy do czynienia z technologiami słonecznymi, z wiatrem na lądzie, na morzu, z magazynami energii, z projektami wodorowymi. I w zależności od typu technologii przebiega różnorako i jest też uzależniony od etapu, na jakim dany projekt się znajduje. Czyli z innymi formami finansowania mamy do czynienia, jeżeli mm, rozmawiamy o portfelu projektów, które są na etapie developmentu, czyli na etapie przygotowywania. Inne finansowanie jest, jeżeli te projekty już są e, tak zwane ready to build, czyli gotowe do budowy. Inne finansowanie, jeżeli te projekty są w budowie, a inne, jeżeli już powstały. Finansowanie w Polsce w, w pewnych aspektach może stanowić barierę i na pewno, na pewno, na pewno szczególnie w obliczu kwestii związanych z, ze stopami procentowymi, które, które w złotówce są, były dosyć wysokie, również z limitami na cenę energii było pewnym wyzwaniem. Natomiast rynek, jak w każdej sytuacji, znajdzie sposoby, sposoby wyjścia. Znalazły się alternatywne możliwości finansowania, zajęło to rynkowi trochę więcej czasu, ale pojawili się również inwestorzy, gracze, którzy byli gotowi zaakceptować finansowanie w euro i zaakceptować inne, bardziej elastyczne struktury finansowania. Podmioty, które inwestują w rozwój O Z E w Polsce, to są z reguły, z reguły dosyć duże podmioty. Związane jest to z, ze specyfiką polskiego rynku. Przede wszystkim z faktem, iż aby wybudować projekt, taki projekt trzeba wydewelopować, czyli go przygotować i uzyskać warunki przyłączeniowe. W polskich warunkach, gdy sieć była konstruowana historycznie nie pod źródła rozproszone, jest przeciążona, jest niedoinwestowana, procent przyłączanych projektów jest relatywnie niewielki. W związku z tym, aby uzyskać przyłączenie, powiedzmy, na jeden projekt, trzeba takich projektów przygotować pięć, bo tak średnio mówimy, że prawdopodobieństwo przyłączania projektów jest na, na poziomie poniżej dwudziestu procent, a z developmentem każdego projektu związane są określone koszty, bo trzeba wykonać szereg analiz środowiskowych, Czasami trzeba też również poczekać na zmianę miejscowego planu. No i przede wszystkim trzeba wnieść depozyt przyłączeniowy, który jest gotówkową kwotą trzydziestu tysięcy euro za megawat, czyli jeżeli chcemy wydewelopować kilkuset megawatowy pipeline, no to po prostu musimy dysponować bardzo dużymi zasobami kapitałowymi, które de facto zostaną zamrożone przez dość długi okres czasu, czyli w przypadku powiedzmy na przykład powiedzmy nie, pół, półtorarocznym i te środki po prostu muszą być zablokowane i czekamy na odpowiedź operatora, czy możemy taki projekt przyłączyć. Mimo, mimo tych, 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 tych przeszkód obiektywnych, o których wspomniałem, finansowanie O Z E nie jest barierą w Polsce. Jest rynek um, ponad stu podmiotów, które są aktywne i um, bardzo chętne do partycypacji w tym rynku. Podmioty inwestują i finansują projekty na różnym etapie, od relatywnie wczesnego etapu, który my nazywamy po angielsku greenfieldem, gdzie mamy ledwie zabezpieczony grunt i perspektywy ciekawego projektu, poprzez projekty, które mają status ready to build i które są gotowe do budowy. Tych podmiotów jest bardzo dużo. Polska mimo przeszkód związanych z niedorozwojem sieci przesyłowej, mimo niestabilności systemu legislacyjnego, przyciąga bardzo wielu inwestorów z racji tego, że my jesteśmy dużym rynkiem, mamy ambitne cele dekarbonizacyjne, no i nie mamy innej możliwości, nie, nie mamy alternatywy, no bo kwestie atomu to, to są, to jest wiele lat, czyli my jesteśmy, no skazani jesteśmy na odnawialne źródła energii, skazani jesteśmy na projekty P V, P V-kowe, skazani jesteśmy na projekty wiatru lądowego. Wiatr na morzu to są też wieloletnie projekty wymagające bardzo wielu nakładów inwestycyjnych, więc to wszystko, wszystko przyciąga inwestorów. Jesteśmy też krajem rolniczym, mamy bardzo wiele gruntów, na których można instalować panele słoneczne wielkopowierzchniowe, na których można instalować farmy wiatrowe i to wszystko, ale też mamy, mamy grono kilkudziesięciu firm deweloperskich, które dewelopują projekty w obszarze O Z E, które mają doświadczenie wieloletnie, kilkuletnie doświadczenie. I to wszystko składa się na to, że, że ten rynek kwitnie. Oczywiście jest szereg zmian, inwestorzy przepływają z jednej technologii do drugiej. Wielu, wielu czuje się zaspokojonych po zawarciu pierwszych transakcji, rezygnuje z dalszej ekspansji na rynku, stawia na, na, na tych partnerów, których wybrało, ale w kółko pojawiają się nowi, więc jakby ten rynek z naszej, z naszej perspektywy kwitnie.